Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest wyjątkowo pracowity na kolejach wielkopolskich. Od początku stycznia przewoźnik obsłużył prawie cztery i pół miliona pasażerów. Nowe nasadzenia na Wildzie. Od początku wiosny w tej dzielnicy Poznania pojawiło się już ponad około osiemdziesiąt drzew. Warta Poznań chce zmian w Ekstraklasie, ucierpi na nich między innymi Lech. Chodzi o zmianę w systemie wypłacania pieniędzy przez Ekstraklasę. Mniej miałyby zarabiać drużyny grające w europejskich pucharach i te, które wysoko notowane są w rankingu historycznym. Burmistrzem podpoznańskiej Murowanej Gośliny po raz pierwszy będzie kobieta. Zdobyła około sześćdziesiąt dwa procent głosów i będzie pierwszą kobietą, która pełnić będzie urząd burmistrza Murowanej Gośliny. Mowa o Justynie Radomskiej, miejskiej radnej opozycyjnej. W niedzielę odbyło się głosowanie.